Panie Adamie, ile trzeba lat, żeby wyhodować sobie tak piękne bokobrody i wąs?
Myślę, że tyle lat, ile trzeba, żeby dojrzeć do zakupu pierwszego Suzuki. Jeżdżę ponad dwadzieścia lat Suzuki, różnymi oczywiście modelami, ale to jest ta wierność, tak jak wierność moim bakobrodom. I niektórzy podejrzewają mnie, że wzorowałem się na Franciszku Józefie, a niektórzy mówią, może Franciszek Józef na tobie się wzorował.
A jakie to były modele Suzuki?
Zacząłem od Swifta, sedana i następnie była Liana.
Ulubiony samochód Top Gear.
Wyścig samochodem za rozsądną cenę.
Później były oczywiście S X-y. Przyszedł czas na piękny model, nie ten, Vitara oczywiście, Art Grip.
To który to jest już samochód?
Kolejna, to jest ósmy model.
Panie Adamie, w związku z tym chcielibyśmy uhonorować Pana wierność marce, przekazać Panu dyplom uznania wraz z bonem wartości dwóch tysięcy złotych do wykorzystania w autoryzowanym serwisie Suzuki Jakubowscy. Ja mam tylko jedną wątpliwość, powiem Panu szczerze, bo biorąc pod uwagę, że to jest nowy samochód, więc może Pan po prostu nie skorzystać z tego specjalnego bonu wartości na jakiekolwiek naprawy, bo ten samochód się po prostu nie psuje.
No i jest na gwarancji.
Ja z doświadczenia mówię, jeżeli sam czegoś nie sknociłem, to nie zdarzyło mi się, żeby ten samochód sam coś sprawił mi jakiegoś psikusa. Bardzo dziękuję, no nie spodziewałem się tego.
Ale mamy dla Pana jeszcze jedną nagrodę.
Mam...
Uściski y, y, dłoni ambasadorów marki Suzuki. Gratuluję Panu.
Dziękuję serdecznie.
Powiedziałbym tak, nawiązując do wąsów. Tak. Franciszek.
Józef.
Miło mi, serdecznie dziękuję. Jest to dla mnie bardzo wielkie wyróżnienie i nie ukrywam, że jestem mocno wzruszony, a tym bardziej, że powiem tak, jeżdżę czymś, czym warto jeździć. To jest elegancja, to jest wygoda, to jest komfort. I jak niektórzy opowiadają o innych modelach, o innych markach, mówię, że idźcie, przesiądźcie się na chwilę do Suzuki. Ja się przesiadłem, już z tego nie zrezygnuję, chociaż nie ukrywam, może to nie jest ostatni model mój. Oby tak się stało, żeby tylko zdrowie, a reszta to czas pokaże. Serdecznie dziękuję jeszcze raz. Dziękuję serdecznie.